Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ i zapraszam was do kolejnego Deluxe'a Ski Jumpa 4. Ja już czytuję stan rozgrywki naszej, kontynuuję Lahtia HS 130. No i cóż, ja już dłużej nie będę przedłużał. Rozpoczyna nie kto inny jak Davide Bresadola. No, wiele lepszy skok dzisiaj Bresadoli. 122, choć ostatnio dużo mu nie brakowało do awansu, bo chyba jednego miejsca. No ale jednak dalej brakowało. Lauri Asikainen. Leci znowu dalej od Bresadoli. No, 125,5, więc Bresadola znowu będzie z tyłu za Asikainenem dzisiaj. Anders Fannemel. No jeszcze dalej, ale upadł! Fannemel nieszczęśliwie, 127, najdłuższa odległość. Ale z Bresadolą przegra dzisiaj. Noriaki Kasai. Leci Kasai również daleko. Teraz to już on prowadzi. 125,5, ale lepiej oceniono od Asikainena i dzięki temu prowadzi Dawid Kubacki z numerem 5. No leci Dawid i też daleko jest. Brawo Dawid. Nareszcie ten skok jakiś wyszedł mu porządny, bo ostatnio widać było u niego takie zaniepokojenie tą formą. 126,5 prowadzenie, no i zobaczymy, jak inni będą skakać. Manuel Fettner pierwszy. Ostatnio niezły konkurs i tutaj także wypadnie chyba nieźle, bo teraz jest drugi. Więc Fettner na razie jakaś zwyżka formy. Władimir Zografski. Nie wypada najgorzej w tym sezonie, punkty zdobywa. Może nieregularnie, ale zdobywa. Piąte miejsce, no będzie ciężko awans, to trzeba powiedzieć, no ale Bresadola tak samo będzie miał ciężko. Chyba właśnie w tej chwili awansował Dawid Kubacki, a Fettner oczekuje na awans, a skacze Taku Takeuchi. Też bardzo słaby sezon Japończyka. Poprzednie, wydaje mi się, były lepsze. Ale ten skok nie najgorszy. Czwarte miejsce, ale Fettnerowi dał awans Kasai, a później Takeuchi będą oczekiwać na swoją szansę. Stefan Kraft.
No i to jest chyba pierwszy do golenia, który odpada w pierwszej kolejności. Kraft widać ten sezon kolejny, zresztą już nieudany. No i co? Kraft na pewno dzisiaj odpadnie. Peter Prevc. Lepiej, lepiej wygląda Peter, ale do formy sprzed kilku lat u mnie w Deluxie brakuje mu dużo jeszcze. To jest średni skok. 8. miejsce właśnie. Za Dawidem Bresadolą, no. Takeuchi już awansował, a Sikainen oczekuje. A skacze Juri Tepesz. No i skacze Tepesz, skacze i awans ma na pewno. 6. miejsce. Nie! Przepraszam bardzo. Jest pierwszym oczekującym, a Sikainen awansował już. Ronald Lami Chapuis. No ale chyba teraz już ma awans. Też mi się tak zdaje. 8, tak. Ale jest przed Bresadolą Chapuis, więc on tutaj jest zwycięski. No i Johnson. 10. w ostatnim konkursie. Jakaś zwyżka formy u niego nastąpiła, ale tu już gorzej wypada. 9. miejsce za Chapuis. No Zograski dzięki temu awansował. Daiki Ito. Japończycy w ogóle wyglądają tu mrawo i Daiki Ito. No 12. miejsce jest za nawet Peterem Prevcem. Chapuis awansował. Johnson czeka. No ale Forfang teraz. No ale też słabo Forfang tu wygląda. I to jest słaby skok Forfanga. 12. miejsce. Więc Johnson chyba awansował. Tak, Bresadola czeka. Niewiarygodne. Daniel Andre Tande. Nie, tutaj zdecydowanie daleko. Drugie miejsce tylko jest za Kubackim, a z Fettnerem ex aequo, więc bardzo ciekawe zawody nam się zrobiły. Martti Nomme. O, ho, ho. No, Estończyk bombnął ostro tutaj. 128, nota 141 i Dawida wyprzedza. Severin Freund.
Też daleko, spokojnie chyba awans ma. Szóste miejsce dokładnie. No i cały czas Bresadola czeka. Dimitri Wasiliew. Krótko Wasiliew, 11, ale ma awans. Spokojnie ma awans, 124 wystarcza. Simon Ammann. Ale Zimi chyba zepsuł. I dzięki temu Bresadola awansuje do drugiej serii. 19 miejsce, tylko wyprzedza Krafta. Więc policzmy. Tak, Bresadola awansował, a oczekuje Peter Prevc na szczęśliwca, który zepsuje. No i Roman Koudelka chyba właśnie się do nich zapisuje dzisiaj. Bardzo słaby skok Romana. 19 miejsce. No i Peter Prevc już awansował. Denis Korniłow, no ostro spadł w klasyfikacji generalnej już Korniłow. Ale niestety konkursy poprzednie nieudane. No teraz pierwsza seria dobra. Drugie miejsce tylko za Nomme jest. No i z dużą szansą na podium dzisiaj nawet, powiedziałbym. Maciej Kot. Na razie Polacy dobrze, znaczy Dawid Kubacki na razie tylko skakał. Teraz Maciej Kot potwierdza to. Szóste miejsce, więc niedaleko Dawida. No ale jeszcze trochę ich tu mamy. Stefan Leje pierwszy. No tak na granicy awansu. 17 miejsce. Dokładnie z Peterem Prevcem mają awans. Więc tutaj dalej oczekujemy. Forfang czeka. Stjernen. Przyzwoity skok Stjernena. 13 miejsce. I zobaczymy Colloredo. No, czyżby dwóch Włochów w 30. No, bałbym się o Colloredo, bo ten skok jest słaby. No i 21 miejsce. Nie daje mu awansu. Forfang dzięki temu się przesunął. A Colloredo czeka. Richard Freitag. Ależ daleko Richard Freitag, brawo. Czwarte miejsce dla Freitaga. No i Wellinger. Wellinger jest daleko. 1,3 przed Nomme, ale wkraczamy już do tych najlepszych, więc Tu muszą być dalekie skoki. Hejbek trochę gorzej. 13. miejsce znowu będzie musiał odrabiać. Albo jeszcze więcej straci. Kamil Stoch. Też nie za daleko. Myślałem, że Kamil jest w stanie dalej skoczyć. Szóste miejsce mimo to wszystko jest. Więc Polacy bardzo blisko siebie, ale jeszcze zostało trochę tutaj zawodników, między innymi Jakub Janda. Krótko, no i czy będzie awans? 27. miejsce, nie ma awansu. Colloredo chyba w tej chwili właśnie ma awans. Tak, i to czeka. Niesamowita sytuacja. Stefan Hula. Też bardzo ładny, daleki skok, ale 13. miejsce dopiero. No, wydaje się, że tutaj straty nie są duże, ale... Domen Prevc. No, zepsuł ten skok. Oj, będzie niezadowolony po tej pierwszej serii Domen. 21. lokata to jest naprawdę daleko od jego marzeń, no. Kofler podobnie. 19, więc tutaj czołówka zawaliła ostro. Mackenzie bądź Klaus zobaczymy. No, Mackenzie zrobił swoje, tak naprawdę. Trzecie miejsce Mackenzie, no wraca Kanadyjczyk do walki. No i ostatni zostaje Janne Ahonen. No i słabo. Oj, Ahonen 26 dopiero, więc po pierwszej serii. Wellinger przed Nomme i Klausem, więc tutaj trójka, taka powiedziałbym niespodziewana. Korniłow czwarty, piąty Kubacki, szósty Freitag, siódmy Fettner, Tande i Stoch i dziesiąty kończy Maciej Kot właśnie na 10. No a ostatnim, który awansował 30. jest dokładnie Sebastian Colloredo. No szóstka takich pechowców to Ito, Janda, Fannemel, Koudelka, Ammann i Kraft. No nie wiem, czy Fannemela nie dopuszczą drugiej serii. Dokładnie tak, bo jego skok był dość daleki. No i ma szansę powtórzyć swoją odległość z pierwszej serii.
Powtórzę, o ile nie poprawi nawet jej. Brawo! Nie no, 125,5 nie poprawił jej, ale bardzo dobra odległość. No i teraz przeciwnicy muszą również dobrze skoczyć. Mimo że on upadł w pierwszej serii, dużo punktów nie stracił. Odległość pomogła sporo. No i Colloredo zepsuł ten skok, więc dzisiaj dla Colloredo mogą nie być, może nie zdobyć żadnego punkta, bo dwa razy po 119 to jest nic. Johann Andre Forfang. No, skoczył, ale to nie jest na pewno szczyt marzeń. Widać, ta skocznia mu nie pasuje za bardzo. Peter Prevc, 27 lokata, też daleko od tego, co by chciał tutaj uzyskać. Oj, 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 tak, właśnie to jest to. No dzisiaj chyba Peter nie zdobędzie punktu jednak. No ścięło się i tak cud, że wylądowałem. Stefan Leyhe. Ostatnio chyba jakiś kryzys w formie Stefana Leyhe. Ten skok już lepszy, lepszy, 125,5, ale pierwsza odległość niestety zostanie i... No a lider Pucharu Świata co ma zrobić? Może zdobywać w każdym Pucharze Świata punkty, ale musi być w pierwszej dziesiątce. Nie może skakać tak jak w tym pierwszym skoku i teraz ten drugi wcale też nie był idealny. No zobaczymy. Davide Bresadola właśnie. Awansował, a drugi skok, brawo! 127, 4 dwudziestki, 1 19,5. No i tutaj te noty pokazały, że on prowadzi. Anders Johnson. Krótko. Też widać, ta skocznia nie pasuje mu. Czwarte miejsce, więc Ahonen jedną pozycję już w górę. Domen Prevc, kolejny chyba przegrany tego konkursu. Daleko. Pięknie daleko, 128,5. Prowadzenie przed Bresadolą. No i uwaga, kolejny. Średnio Ronald Chapuis, tak powiedziałbym 3 na 4. No i za Ahonenem kończy niestety. 2 punkty przegrana. No odległość tutaj zrobiła swoje. No Domen skoczył dobrze i zobaczymy, jak długo będzie liderem. Dimitri Wasiliew.
No chyba Wasiliew go już zmieni. 127 w zupełności wystarcza. Jeszcze zapas ma. 1,6, więc tutaj przegrywa Domen. Andreas Kofler. Ale z Koflerem powinni powygrywać i Ahonen, i właśnie Domen. No piąty jest, tak. Więc tutaj przegrywa 50 z Ahonenem tylko. Trudno się mówi. Stjernen. Krótko znowu Stjernen. 124 w pierwszej, teraz 121,5. Siódme miejsce też spadnie. No a ile skoczył Władimir Zografski? Leci wysoko nad tym rozbiegiem i chyba prowadzenie. Drugi jednak. 1/10 punktu z Wasiliewem przegrał. Niesamowita sytuacja. No i Juri Tepesz. No drugie serie nigdy mu się nie wiodą. Ale teraz to wygląda naprawdę dobrze i będzie dobra pozycja. Trzecie miejsce. On przegrał 0,4 tylko z Wasiliewem, więc bardzo ciasno w czołówce. No i zostaje jeszcze 16 skoczków. Michael Hayböck pierwszy. Też krótko i też spadnie. Ósme miejsce dopiero, nawet za Koflerem jest. Słaby konkurs Austriaków. No zobaczymy, jak będzie dalej. Lauri Asikainen. Dobrze, ale czy będzie przed Bresadolą? Czwarty jest przed Bresadolą razem z Domenem na czwartym miejscu, więc tutaj na dole tabeli też się chyba nic nie zmieni. Stefan Hula. Daleko Stefan Hula, brawo dla niego. 127 metrów. Prowadzenie zdecydowanie przed Wasiliewem, Zografskim. No i teraz może przyglądać się, co zrobią przeciwnicy. Takeuchi pierwszy. No Takeuchi wcale nie zawalił skoku. Siódme miejsce, myślę, że to nie jest zła pozycja dla niego dzisiaj. No Severin Freund. Uwaga. Słabo, bardzo słabo to wyglądało już na progu. I potwierdza to niestety odległość także 10. miejsce. No będzie spadek niestety. Noriaki Kasai, 11 po pierwszej serii konkursowej.
W drugiej powinno być jeszcze lepiej. Upadł niestety. 19. miejsce, no spadek na dół po prostu. Ajajaj, po prostu powiedziałbym. No szkoda. Mogły być dobre punkty. Maciej Kot. Wyprzedzi Stefana? Chyba nie, na to chyba za mało. Drugie miejsce za Stefanem o 2 punkty. No ale nie, nic nam to nie przeszkadza. Dwóch Polaków na czele, a za chwilę będzie trzeci przeskakał. Manuel Fettner, ale daleko i pięknie stylowo w dodatku. 19,5 noty, 19 i pierwsze miejsce. No tutaj 5 punktów przewagi nad Hulą. Dość dużo. Daniel Andre Tande. Też spadek będzie. To jest krótki skok, 11 dopiero miejsce. Uhuhu. No Kamil Stoch. Daleko trzeba skoczyć. No i nie pokona dzisiaj Fettnera na pewno. Trzecie miejsce. Przed Maćka Kota skakuje. Za Stefanem znowu. No i szósty Richard Freitag po pierwszej serii był. Przekonamy się, jak daleko. Na progu wyglądało to nawet nieźle. Drugi bądź trzeci. Drugi jednak przed Stefanem już był, no i dość dużą przewagą, bo 4,1, a przegrał 0,9 z Fettnerem. No i zostało 5. Pierwszy Dawid Kubacki. Dobrze skoczył tutaj w pierwszej serii, więc jest nadzieja na drugą również. I to nie jest zły skok, ale upadł. Niesamowita sytuacja. Mógł być taki dobry wynik, a jest trzecia dziesiątka znowu. No i Denis Korniłow. On z reguły jak już jest wysoko po pierwszej serii, w drugiej zawala, no i także tym razem 19. No i została trójka. Mackenzie rozpoczyna ten bój. Daleko. Pięknie stylowo. I trzecie miejsce za Freitagiem jednak. 0,4 punktu z nim przegrał. Niesamowita sytuacja. No i dwóch ostatnich. Fettner już jest na podium. Martti Nomme pierwszy skacze. Daleko. I prowadzenie. Tu nie ma nawet najmniejszej opcji. Tak. No Fettner i Nomme na podium, a Wellinger czy wytrzyma tą presję teraz?
Chyba nie. Nie, uuu. Spadnie ostro. Więc dzisiaj podium będziemy mieć niesamowite, bo Nomme wygrywa konkurs, Estończyk. Manuel Fettner drugi, trzeci kończy Richard Freitag. No a w dziesiątce znalazło się aż trzech Polaków. Czwarty Mackenzie, piąty Hula, szósty Stoch, siódmy Kot, ósmy Wasiliew, dziewiąty Zografski. Dziesiątkę zamyka niespodziewanie dzisiaj Juri Tepesz. Zaskakujące pozycje również są na 11. miejscu, Lauri Asikainen między innymi. 14. Bresadola, proszę, proszę. Ahonen dopiero 16. miejsce, Kofler 19. Na Dawid kończy dzisiaj na 27. miejscu. No szkoda tego konkursu, bo mógł być bardzo dobry wynik. Popatrzmy, jak się przedstawia klasyfikacja generalna Pucharu Świata. Ahonen nadal jest liderem z dorobkiem 549 punktów, ale już pomału po piętach depcze mu Mackenzie Boyd-Clowes 502 punkty, Domen Prevc ma 454 punkty, Kofler 448, Stefan Hula 429, Kamil Stoch 398, Richard Freitag 377, Jakub Janda ma 374, Hejbek ma 363 i Wellinger na 10. miejscu 336. Tak się zamyka w tej chwili dziesiątka. Maciej Kot nieznacznie już tutaj do 10. miejsca traci, no ale jeszcze jedna strata jest. Nomme dzięki zwycięstwu dzisiaj awansował sporo, 328 punktów, punkt za Kotem tylko jest, więc będzie deptał po Polakowi po nogach. Fettner sporo dzisiaj awansował, no ale tu się nie ma akurat co dziwić. Ile tutaj Fettner punktów? 22 miejsce ma 238 punktów, więc naprawdę wbił się ostro. Kraft za to spada coraz bardziej to w dół. Bresadola 67 punktów na dole. Asikainen wyrównał się z Fanemelem punktami po 120, więc tutaj walka będzie. No Dawid też tutaj już jest troszeczkę zagrożony. No ale zobaczymy, czy do tej pierwszej trzydziestki wbije się jeszcze Polak, bo fajnie byłoby chociaż go zobaczyć w tej pierwszej trzydziestce. Dobra, ja zapisuję grę i w tym momencie żegnam się z wami, więc jeżeli podobał wam się odcinek, to nie zapomnijcie o ocenie i do zobaczenia następnym razem, kiedy to spotkamy się na kolejnej skoczni, już w 15. konkursie. Trzymajcie się, na razie, pa, pa i hej!